Hej kochani, witajcie w ten sobotni poranek. Jest godzina po ósmej, a ja już wyszłam z psem na dwór. Jestem nawet jeszcze no make-up, ale jak to się mówi, najpierw obowiązki, potem przyjemności. Po powrocie z psem zamierzam e, posprzątać prawie cały dom. Nadal nie jestem przyzwyczajona do nagrywania e, wśród ludzi, mimo że jest tylko jedna osoba przede mną. I patrzeć się cały czas na siebie, a nie w kamerkę, więc to też w sumie tak, no. Ale chciałam zrobić wstęp do tego vloga, żeby jakoś to zacząć. E, Zamierzam dzisiaj Wam pokazać, co będę robić oraz e, może jutrzejszy dzień, więc wszystko zobaczycie na tym vlogu. Oglądajcie dalej! <laughs> Powiem Wam, że wiosna już coraz bliżej. W sumie ostatnio był nawet pierwszy dzień wiosny, dwudziestego pierwszego marca, dzień Wagarowicza. I o dziwo trochę mi się chce śmiać, że nauczyciele jakby nie rozumieją tego święta i jeszcze specjalnie jakby sprawdzali frekwencję w szkole. No ale myślę, że ze względu na to, na te osoby, które w ogóle po prostu nie chodzą. Ale już naprawdę robi się coraz cieplej, słoneczko, witamina D trzy, ptaszki śpiewają, już zaczynają wszystkie liście kwitnąć i w ogóle robi się coraz ładniej i naprawdę się cieszę, bo wiosna to moja ulubiona pora roku. Mówiłam o tym w pięćdziesiąt faktów o mnie, więc kto jeszcze nie widział, to zapraszam.
Oh, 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 yeah, we are in the place to be. Yeah, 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 yeah.
Okej, słuchajcie, mam jakieś dziesięć minut do wyjścia i jak widzicie, znowu to zrobiłam. Znowu odcięłam sobie grzywkę. Może najgorsze w tym wszystkim jest to, że sama, ale w sumie na szczęście nie obcięłam jej zbyt krótko. I dzisiaj postanowiłam, że u fryzjera ją troszeczkę skrócę, żeby była mniej koreańska. Zresztą zobaczycie, może nawet Wam tu wkleję zdjęcie. Ja się niedawno w ogóle pomalowałam i mój makijaż mi się dzisiaj tak bardzo podoba. I ostatnio w ogóle lubię te kolczyki takie fioletowe, kółka sobie noszę. Dobra, ja się zaraz zbieram. Będę wam, będę się do Was odzywać w drodze do fryzjera, albo z powrotem, albo już jak w domu będę, to się wszystko zobaczy. No i jestem w ogóle już podekscytowana, no bo idę podciąć moje kudełki, <laughs> znaczy włosy, bo chcę, żeby je wyrównać, bo tutaj już koło ucha mi tak fajnie urosło, więc myślę, że będzie się dało to fajnie już teraz podrównać. No ogólnie bardzo mi już urosły te włosy, już nawet mogę kucyka sobie robić, no ale chcę je podrównać, żeby teraz już rosły sobie równo. No dobra, więc ja już się zbieram. Dobra, powiem Wam, że idę tak szybko, jak tylko mogę, bo miałam rano sen, że się spóźniam do fryzjera i miałam aż stres przez sen i się przebudziłam wcześniej. I normalnie teraz tak biegnę, bo mam chyba z dziesięć minut, a muszę dojść do centrum y, mojego miasta, więc znowu będą mnie łydki boleć, ponieważ y, w zeszły W piątek y, jechałam do Katowic na olimpiadę i też musiałam y, iść tak szybko właśnie na dworzec P K P i potem mnie tak bolały łydki, w ogóle byłam tak zmęczona, tak mnie nogi bolały i ja nawet nie wiem, czy wy rozumiecie, co ja do was mówię, bo tak sapę i teraz trzęsę tym telefonem, ale chciałam się do was odezwać jeszcze trochę, bo tak się sobie dzisiaj podobam, tak ładnie się pomalowałam, jestem coraz bardziej podekscytowana i w sumie to mówienie mi w niczym nie pomaga, bo powinnam iść jeszcze szybciej, a w sumie przez mówienie mogę iść wolniej, więc ja już kończę, później się jeszcze do was odezwę. Dobra, ja słuchajcie, właśnie wychodzę od fryzjera. Jestem bardzo podekscytowana i ucieszona, bo naprawdę fajnie wyglądają te włosy. Pan Piotr podciął mi grzywkę, tutaj tak fajnie jakby wyciął, nie wiem jak to się mówi, ale tak zrobił, że mi się fajnie włosy układają. Ogólnie są spłucone. Tutaj przy buzi troszeczkę krótsze właśnie, żeby mi się tak fajnie układały, ale mi się bardzo podoba. Tutaj możecie zobaczyć, jak się układają. Oczywiście teraz są wymodelowane, więc dużo ciekawiej wyglądają niż jak ja normalnie je modeluję, ale ogólnie bardzo mi się podoba. Ła, to auto! <laughs> Jaki fail. A, bo to jest parking, dobra. O, to może na ławkę. Dobra, słuchajcie, yy, no. Postanowiłam sobie, że może się gdzieś przejdę czy coś, bo ogólnie bardzo szybko i sprawnie poszło dzisiaj to obcinanie i w ogóle nie wzięłam sobie czapki i chyba będę tego żałować chorobą. Mam nadzieję, że nie. No bo jednak mam te włosy, wiecie, skóra głowy i boję się, żebym teraz chora nie była, ta hipochondria moja. Nie no, może chora nie będę. Teraz sobie usiądę na ławce i teraz wam opowiem. O, tu jest trochę pod światło, więc nie wiem, jak będzie mnie widać, ale dobra. No, więc y, mam grzywkę znowu, jak co roku, bo teraz tak śmie śmieję się, że y, co roku mam grzywkę, ale naprawdę fajnie to wygląda. Mam ją obciętą na prosto, bo ogólnie teraz chciałam ją tak bardziej obciąć, żeby nie wywijać jej, tylko bardziej mieć w takim stylu jakby właśnie amerykańskim czy europejskim. W każdym razie, no bardzo fryzurka mi się podoba, to fajnie są podcięte. No i ja do Was się później odezwę chyba, jak już będę w domu i Wam trochę więcej o wszystkim opowiem. Dobra, słuchajcie, ja byłam w Rossmannie, kupiłam kilka tam takich drobnych rzeczy, więc jak coś to pokażę Wam w domu. A teraz zmierzam e, przejść przez park, to Wam ponagrywam e, piękną przyrodę, bo już wiosna nadchodzi, także może jakieś kwiatki już kwitną czy coś, także widzimy się w parku za chwilę. <laughs> W ogóle powiem wam, że tam chyba coś robią koło mostów albo coś, bo niestety jest jakby zagrodzone, w sensie jest to ta czerwona-biała tasiemka. No i teraz musiałam iść trochę naokoło i idę teraz tutaj po schodach, ale nie narzekam, wiadomo, spacerek taką pogodę na pewno dobrze mi zrobi. Więc ja już wracam powoli do domu, w parku jest pięknie. Kwiatów jako takich nie widziałam w sumie, ale i tak jest pięknie, bo to jest park i światłocień i, i drzewa, wszystko, więc jeśli macie okazję, to idźcie do parku, jak jest taka pogoda. Chwilę wam nagrałam, bo się zdziwiłam, że jakiś krzew czy coś może mieć różowe gałęzie i to naprawdę ładnie wygląda. I stwierdziłam, że muszę wam to pokazać i teraz powiedzieć, bo nie mogłam się powstrzymać. Przepiękne! Słuchajcie, znalazłam pierwsze e, okazy wiosny, mianowicie e, kwitną, kwitną sobie tutaj kwiatki po prostu jakieś żółte i już są nawet pszczółki e, i są biedroneczki, więc ja się bardzo cieszę, bo że ja, ja tak kocham naturę i jeszcze e, w wiosnę to już w ogóle, o dobra, pszczółko, może nie na mnie leć. Także bardzo się cieszę, że znalazłam jakieś kwitnące kwiatki. E, cel osiągnięty. <laughs> No dobra, więc ja już jestem w domu. Ja sobie jeszcze tą grzywkę brałam trochę na prostownicę, żeby mi się lepiej ułożyła, żebyście mogli zobaczyć, jak fajnie wygląda. Ogólnie się sobie podobam, tylko bardziej jak mam włosy za ucho niż jak mam tak przy twarzy, bo mm, wtedy wydaje mi się, że trochę mi to przytłacza. Nie wiem, w każdym razie no zmiany, mam nadzieję zmiany na lepsze. Lubię zmieniać fryzury, więc yy, poza tym to tylko grzywka, więc jak będę chciała, to mogę ją bardzo szybko zapuścić. Ale myślę, że na razie będę chodzić w takiej. Teraz złapałam takie bardziej żółte światło, to do Was trochę poopowiadam. Więc jeśli chodzi o grzywkę i robienie jej, to na początku sobie sama ją obcięłam i tutaj będziecie mogli mieć jakieś zdjęcia albo filmiki z pierwszego dnia, jak obcięłam z Snapchata. Później koleżanki mi mówiły, że jest mi ładnie, ja w sobie tak za bardzo nie wiedziałam, ale później znalazłam właśnie to zdjęcie tej dziewczyny, co ma tak fajnie grzywkę na prosto i stwierdziłam w sumie, że może ją obetnę, bo w sumie skoro sama już sobie obcięłam, no to teraz fajnie by było ją podciąć. Tak nadal się w sumie zastanawiałam, bo byłam pomiędzy tym, aby ją zapuścić albo ją obciąć, ale w końcu zdecydowałam, że jednak ją zostawię. E, no oczywiście włoski sobie podcięłam, żeby je wyrównać i teraz mam bardzo fajną długość, bardzo mi się podobają. E, no, w sumie nie wiem, co, to było, co by tu do Was jeszcze poopowiadać. Pewnie się zastanawiacie, czemu tak długo nie nagrywałam. O, widać mnie tam. <laughs> E, więc jeśli chodzi, dlaczego długo nie nagrywałam, to w jesień nie miałam w ogóle weny ani... Ale ta wersalka skrzypie, Boże. Więc yy, wie, w jesień nie miałam w ogóle weny ani inspiracji, żeby cokolwiek nagrywać, było ciemno, nie chciało mi się. Tak samo w sumie w zimę. No ale teraz już wiosna przyszła, mam nadzieję, że nowe pomysły, coraz cieplej, więcej dnia, czyli więcej słońca, więcej światła. Więc myślę, że będę więcej nagrywać. No ale może takie aktualizacje jakieś życiowe, życiowe dla Was Wam opowiem, takie fajne, więc y, może ja się przełączę na aparat, bo już ręka mi odpada od trzymania telefonu i zaraz Wam poopowiadam. Wiem, jak mnie widać, ale mam nadzieję, że dobrze. Mówię troszeczkę głośniej, bo babcia mówi w drugim pokoju i nie chcę, żeby za bardzo było ją słuchać. Więc może Wam teraz właśnie poopowiadam, co tam u mnie, no bo w sumie długo do Was się nie odzywałam. Trochę udzielałam się na Snapchacie i Instagramie, ale to nie było jakoś zbyt dużo, więc teraz Wam opowiem. Wspominałam, jak szłam do fryzjera, że w zeszły piątek pojechałam do Katowic na olimpiadę i tak, ponieważ zajęłam pierwsze miejsce w olimpiadzie. Dokładnie to jest, to była dwudziesta siódma edycja Olimpiady Promocji Zdrowego Stylu Życia, etap rejonowy w Zawierciu i zajęłam tam pierwsze miejsce. Również z dziewczyną, ze szkoły pogimnazjalnej, ale i tak byłam w szoku, że udało mi się jakby pobić osoby starsze ode mnie i zająć to pierwsze miejsce, więc byłam bardzo szczęśliwa i to akurat było w grudniu. No i właśnie niedawno w marcu byłam na tym kolejnym etapie, to był etap okręgowy i to było w Katowicach. Niestety nie udało mi się nic zająć, ale i tak jestem z siebie dumna, że, że w ogóle podjęłam się tego, że się uczyłam do tego, że zajęłam i tak pierwsze to miejsce właśnie w Zawierciu. No, ale ogólnie też dostaliśmy tam właśnie jakieś upominki, jakiś taki duży kalendarz, długopis, czekoladę, tam wiecie, takie ym, drobnostki. E, ale ogólnie, tak jak mówię, jestem z siebie dumna, że się tego podjęłam, że, że się postarałam. Ym, jest też ten, ta olimpiada organizowana w późniejszych szkołach, właśnie w sumie to jest logiczne, skoro ten, ale w każdym bądź razie myślę, że jak będzie okazja, to będę brać również w przyszłości udział w tej olimpiadzie. Co by tu dalej? W sumie to, co Wam teraz opowiadam, nagrywałam w relacji na Instagramie i jest to w wyróżnionych, więc jeśli macie ochotę, to możecie tam sobie zajrzeć. Tutaj oczywiście macie moją nazwę Instagrama codziennie, no teraz w sumie już nie codziennie dodaję zdjęcie, bo ostatnio nie robiłam żadnych zdjęć, ale ogólnie wstawiam codziennie zdjęcia. Co by Wam tu jeszcze opowiedzieć? W styczniu... Chwila, teraz wezmę mój kalendarz. Wam bardzo polecam bardzo brzydki dziennik autorki Igi, auto, autorką tego kalendarza Bullet Journal jest Iga Chmielewska. Kupiłam go właśnie ze względu na prowadzenie, w sensie jako kalendarz, ale też właśnie Bullet Journal, bo to jest w takiej fajnej formie. I tutaj sobie właśnie teraz trochę wrócę, żeby Wam dokładnie powiedzieć, kiedy to było, żeby Was tutaj nie okłamać. Więc dokładnie siedemnastego stycznia po raz pierwszy wystąpiłam w Moku przed publiką. Występowałam w teatrze, grałam tam kierowniczkę. Nie miałam zbyt długiej roli, ale i tak byłam z siebie dumna, że po pierwsze zagrałam rolę, a po drugie prowadziłam jasełka. I to były właśnie jasełka charytatywne dla naszej koleżanki Emilki ze szkoły, która jest niepełnosprawna. Więc naprawdę świetna akcja, że mogliśmy w taki sposób też pomóc. No i ja byłam z siebie dumna, że w ogóle dałam radę wystąpić publicznie. A czy pamiętacie filmik, który nagrywałam chyba jakoś w siedemnastym roku, jak mówiłam, że na, tą, na ten moment nie jestem w stanie teraz wystąpić publicznie albo jako być aktorką, a tu proszę, dziewiętnasty rok przyszedł i tak się zaczęłam rozwijać i dla mnie jest to niesamowite. I jeszcze faktem, jeszcze jestem siebie bardziej dumna z faktu, że e, były tam jeszcze moje rysunki i obrazy wystawione do kupna, w sensie na loterii, więc yy, tak, no bo rysowałam tam właśnie, żeby mm, poszło to na szczytny cel, więc taka po-, podwój-, podwójne szczęście po prostu w tym wszystkim.
No, co by tu dalej? W ogóle w dzień wcześniej, szesnastego stycznia, moja mama niestety została okradziona. Do tej pory w sumie nie znalazły się te rzeczy, które jej skradziono. To była masakra, ale może powróćmy do tych milszych chwil niż tych złych. Co by tutaj jeszcze? Potem dwudziestego ósmego stycznia pojechałam właśnie, znaczy właśnie, tak wam w sumie nie opowiadam. Pojechałam na wojewódzki konkurs teatralny ze szkoły, z, właśnie z grupą moją teatralną. I również występowałam właśnie przed publiką, tylko tym razem przydzielono mi rolę y, bizneswoman, y, więc miałam więcej do powiedzenia. Y, I ogólnie to było bardziej stresujące, bo byłam w nowym miejscu, y, była komisja, to był, wiecie, wojewódzki konkurs, na najwyższy etap się dostaliśmy. Y, no niestety nic nam nie udało się zająć, ale bardzo fajne doświadczenie. I powiem wam tutaj coś dziwnego. Kiedyś wam wspominałam, że mam prorocze sny i było to w filmku pięćdziesiąt faktów o mnie. I słuchajcie, to jest bardzo dziwne, ale jak weszłam na tą salę teatralną, kinową, to to miejsce mi się kiedyś śniło. Naprawdę, ja nie wiem, o co chodzi. I tak rozglądam się i tak kurde, przecież ja tu jakby kiedyś byłam, ale nigdy w życiu nie byłam w Katowicach w tym miejscu. To mi się śniło i to mi się wyśniło, że jestem w tym miejscu. I potem tak sobie siedzę i potem odzywam się do moich koleżanek, że wiecie co, ja czuję się tutaj jakoś tak bezpiecznie, bo ja znam to miejsce i to było takie dziwne, bo wiecie, nigdy tam w rzeczywistości nie byłam, a czułam się bezpiecznie i znałam to miejsce, więc naprawdę mi się to przyśniło kilka razy miejsce. Miejsce, miejsce, powtarzam się bardzo. Co by tu dalej popatrzeć w lutym? Czy w lutym coś się działo, co bym wam mogła opowiedzieć? W ogóle nie mówiłam wam, ale jestem w samorządzie szkolnym, chyba tego nie, o tym nie wspominam. No i ogólnie jak jestem w samorządzie, no to robimy różne czasem rzeczy. No i na przykład na y, walentynki y, narysowałam y, taki rysunek, że jest poczta walentynkowa, no i zorganizowaliśmy to z samorządem, tam y, kto chciał, to po prostu wrzucał pocztę walentynkową dla kogoś, także potem to rozdawałam. Y, w marcu teraz na Dzień Kobiet rozdawaliśmy wszystkim paniom tulipany i to było takie miłe. Zawsze jak ktoś dostaje kwiaty, to y, bardzo fajnie jest po prostu patrzeć na te reakcje i to na, naprawdę było fajne. No ale tak jeszcze sobie tutaj patrzę, co tutaj jeszcze było takiego, co bym wam mogła opowiedzieć, ale w sumie nie wiem, bo w sumie w każdym dniu u mnie się coś działo, ale żeby wam tak opowiedzieć coś takiego konkretnego, to w sumie za bardzo nie wiem co. Może jak sobie coś przypomnę, to jeszcze wam tutaj coś opowiem, ale tak jak mówię, no, no na przykład tutaj mogę wam opowiedzieć, że na przykład jak moja mama była chora, to ja byłam taka bardzo odpowiedzialna. Nie chcę się tutaj chwalić, bo to nie o to chodzi, ale po prostu czułam, że leży na mnie obowiązek, że chcę pomóc mamie. Wtedy bardzo często robiłam zakupy, cały czas wychodziłam z psem i chciałam w sumie się wam z tym, tym podzielić, ponieważ Um, ostatnio zauważyłam, jak młodzież traktuje swoich rodziców, um, jak w ogóle ich nie szanuje, jak się odzywa. Um, nawet poprzez swoje zachowanie, nie chodząc czy chodząc, ale zachowując się źle do szkoły. I chciałam wam to po prostu powiedzieć, że nie każdy taki jest i chciałabym też być takim może trochę przykładem, że ro-, jakby zachowując się w taki sposób, jak niektóre osoby, które znam z mojego otoczenia, nie osobiście, w sensie tylko tak wiecie, to ranicie po prostu, yy, po prostu ranią te osoby swoich rodziców, swoich bliskich. Jest to po prostu przykre, że właśnie współcześnie aż tak jest to powszechne. No ale to takie małe wtrącenie, taka moja filologia, wiecie. Dobra, przechodzimy dalej. A, w ogóle, yy, wam chyba tego nie, no nie mówiłam, to zaraz wam opowiem. Więc od niedawna mam Netflixa i oglądałam tam już kilka filmów i zaczynam oglądać seriale. I naprawdę to jest fajne, że, że wreszcie mam tego Netflixa i mogę sobie tam oglądać co chcę. Także opowiem wam może, jakie obejrzałam filmy, więc obejrzałam filmy Jak romantycznie i to była komedia. Mm, taka sobie, trochę mm, dało się przewidzieć co będzie, ale ogólnie, ogólnie w porządku film. Wiecie, ja też nie jestem jakąś recenzentką, jeśli można tak powiedzieć, filmów czy książek, więc moje opinie nie będą super roz-, rozległe ani jakieś konkretne, tylko powiem wam po prostu moje zdanie. Oglądałam również film Bitwa i ten film bardzo wam polecam. I jest to o dziewczynie, która tańczy balet, w sumie nie balet, yy, taniec współczesny. No ale później tam kogoś poznaje, yy, zmienia swój styl tańca, no i ogólnie bardzo fajny film. Yy, trochę może przewidywalny, ale w sumie nie do końca, więc bardzo wam go polecam. Oglądałam jeszcze film Zamiana z księżniczką, bardzo fajny film, bardzo świąteczny i w ogóle śmiałam się, że oglądam ten film w marcu, a nie na przykład w święta, czy tam grudniu chociażby. Ale bardzo fajny film, bardzo fajnie się go oglądało. Potem oglądałam film Zrywaczki. Świetna komedia, po prostu tak się uśmiałam z moją mamą. Bardzo wam polecam y, komedię Zrywaczki. I jeszcze Swatajmy swoich szefów. E, niby fajna komedia, ale taka... Hmm, o, taka sobie. Na, najlepszy film z tych wszystkich, które teraz wyczytałam, to był film em, Zrywaczki, Zamiana z księżniczką i Bitwa. I czy ja jeszcze potem coś oglądałam? Tak, oglądałam jeszcze film e, Nie jestem łatwy. Bardzo fajny film. Skończył się tak, że chyba będzie druga część i mam taką nadzieję, bo w sumie skończyło się tak, że no mam tak niedosyt po prostu, jak obejrzałam ten film. Ale bardzo fajny, bardzo wam go polecam. No i co by tutaj jeszcze wam opowiedzieć? W sumie A, jeszcze oglądałam film Słodki Wybór. Ym, taki... To było o takich bardziej nastolatkach, o szkole, o rywalizacji, e, ale takiej jakby... No zresztą możecie obejrzeć, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Nie chcę tutaj spoilerować. No i w sumie co? Bo teraz właśnie zauważyłam, że nie uzupełniam jeszcze tego tygodnia w kalendarzu, więc y, muszę to zrobić. A, i jeszcze oglądam jeden film. Bardzo wam go polecam. Y, film Zanim odejdę się nazywa. Znaczy tytuł filmu to jest Zanim odejdę. Genialny film. Niby trochę też przewidywalny, ale później zupełnie jakby... Niby ja oglądając ten film miałam takie, no pewnie będzie tak czy tak, ale później jak oglądać ten film, to jednak okazuje się, że trochę jest inaczej. W sensie, no naprawdę polecam wam film Zanim odejdę. Ja się wzruszyłam na tym filmie i wiedziałam, że się wzruszę, ale chciałam sobie trochę popłakać na takim filmie, na takim filmie, yy, i więc naprawdę wam go polecam. No i w sumie nie wiem, co ja by tu jeszcze do was pogadać. Yy, nie wiem, czy ten vlog będzie z jednego dnia, czy może dwóch, zobaczę, bo jeszcze jutro planuję sobie położyć hennę na włosy, zamierzam może pomalować paznokcie, ale również się pouczyć. Bo niestety teraz dużo będę miała testów w tym tygodniu i w ogóle już właśnie niedługo egzaminy gimnazjalne i ósmoklasisty. Dajcie znać w komentarzach, z którego jesteście rocznika, czy też piszecie te testy, czy w ogóle się jakoś przygotowywujecie do tego, czy macie w ogóle to gdzieś. Ja na przykład mam, nie to, w sensie myślę o tym, ale jeszcze w sumie nie przyłożyłam się, nie przyłożyłam się do nauki, do tych powtórek, ale myślę, że już niedługo zacznę to robić, no i też w sumie w szkole będziemy powtarzać niedługo. No więc to by było chyba na razie tyle z mojej gadaniny. Jeśli sobie coś przypomnę albo coś, to do Was się odezwę. Yy, więc to by było na razie na tyle.